Siemaneczko, z tej strony Karmazynowy. Mega się cieszę, że mogę Was w końcu powitać w kolejnym odcinku z projektu Diablo 2. Wcześniej już parę odcinków o tym nagrywałem, ogrywałem też poprzedni sezon, ale właśnie 16 maja o godzinie 19 startuje nowy, 11 sezon w projekt Diablo 2, coś na co bardzo, bardzo długo czekałem. Jeżeli ktoś jeszcze nie ma ekipy na start, zapraszam na mojego Discorda, możliwe, że znajdziecie sobie tam kogoś do wspólnej gry. Ja sam na tą chwilę nadal poszukuję jeszcze 4 osób, aby sobie zacząć sezon właśnie o 19. Także wbijajcie na Discord, link oczywiście macie w opisie, jeżeli chcecie startować o innej godzinie, to też na Discordzie ode mnie się zbierają ludzie na 22 na starcik mniej więcej, więc na pewno sobie kogoś tam do wspólnej gry znajdziecie. Czy to też nawet na późniejsze dni, myślę, że parę osób tutaj ode mnie na pewno będzie w to grało, także razem zawsze się gra troszkę raźniej, więc jak najbardziej zapraszam. W tym odcinku pokażę Wam na szybko takie przykładowe buildy dla każdej klasy, jak to mniej więcej może wyglądać na początku, co sobie wybrać, jak tutaj farmić na początku, bo to wiadomo, każdy się zawsze zastanawia, gdzie sobie iść, jakie rozwijać. Jeżeli chodzi o nowości, to myślę, że większość z Was zapoznała się już z tym, co tam zostało dodane. Zostały dodane jakieś tam pojedyncze słowa runiczne, parę pojedynczych itemków, zbalansowali też oczywiście niektóre skille, jak to zwykle co sezon bywa. No ale najważniejsza i najpiękniejsza rzecz dla mnie, jaką tylko tutaj mogli dodać, to oczywiście nowy stash. Jako że ja jestem turbo zbieraczem, dosłownie kolekcjonuję wszystko, co się dosłownie da. Ten stash dla mnie to jest po prostu coś pięknego. Stash, w którym mamy wszystkie runy po kolei, stash, w którym mamy klucze, mamy wszystkie organy, nie wala nam się to nigdzie, gemy, nie gemy, wszystkie itemy do mapek, wszystkie esencje nawet tam są, wszystkie wejściówki na bossy, które możemy sobie później złączyć, żeby po prostu sobie iść na ratmę, czy to na coś innego. Da się tam też stakować full potiony, co w ogóle dla mnie jest mega dobre. Tym bardziej, że tych potionów później na bossy trzeba trochę nazbierać, a zbieranie zakładek tych potionów zawsze było niewygodne, więc wpakowywanie ich do takiej skrzynki to będzie po prostu mega, mega wygoda. Wiadomo, że jest to zmiana tylko kosmetyczna, która sprawi, że ta rozgrywka będzie po prostu przyjemniejsza, ale nadal jest to coś, co mi się na maksa podoba, coś, czego mi zawsze brakowało. Tym bardziej, że ja jestem typem właśnie takiego zbieracza, co lubi wszystko kolekcjonować. Dodatkowo w każdym z tych staków, przykładowo czy to klucze, runa, klejnoty, cokolwiek, możemy mieć 9990 itemów w jednym staku. Więc to jest po prostu no, nieskończoność na dobrą sprawę. Myślę, że nikt nie będzie w stanie tego zapełnić. Wyobrażacie sobie zebrać 9999 run L na przykład? Z jednej strony mega się cieszę, bo nie będę musiał co chwilę tego wyrzucać, kolekcjonować gdzieś tam po jakieś 20, po 30 sztuk, przekładać, kombinować. Ładuję wszystko do skrzynki, dla mnie po prostu petarda, nie? Mega czekałem na coś takiego. Ale przejdźmy sobie też na szybko do tych buildów. Zacznijmy sobie od Assassinki. Jeżeli chodzi tutaj o Assassinkę, no to na początek oczywiście polecam pułapki iść po prostu pod ogień. Jest to chyba najlepszy wariant, jeżeli chodzi o normal, ewentualnie gdzieś tam jeszcze koszmar też jest do ogrania jak najbardziej pod tą pułapkę ognia.
Następnie oczywiście pułapki od błyskawic, to jest chyba najlepszy build startowy na zabójczynię, jaki możemy sobie tutaj wybrać. Co farmić taką zabójczynią? No chociażby sanktuarium w drugim akcie, gdzie nie ma żadnej niewrażliwości na błyskawice. Macie dużo duszków, macie ogólnie dużo mobów, dodatkowe skrzynki i jeszcze możliwość wyfarmienia kluczy, więc da się tam naprawdę szybko zarobić. Jak już tam nazbieracie jakieś EQ, no to wtedy możecie sobie po prostu lecieć dalej. O statystykach się chyba za dużo nie ma co rozpowiadać, tyle ile potrzebujecie ładujecie w siłę i w deksa, całą resztę ładujecie w życie. Ewentualnie oczywiście można władować parę punktów energię dla samej wygody z gry, ale raczej bym tego nie polecał. Skupcie się naprawdę na tym, żeby dać jak najwięcej witala, żeby mieć jak najlepszą przeżywalność. Siła i zręczność oczywiście pod przedmioty, ale też nie przesadzajmy, że będziemy brać zbroję, która nagle potrzebuje 150 siły. Lecimy dalej, tutaj nie ma co przedłużać. Kolejna postać, lećmy sobie od dołu, może weźmiemy akurat barbarzyńcę. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Statystyki standardowo, tutaj naprawdę się totalnie nic nie zmienia. Na początek podwójne uderzenie, do tego szał, jak najbardziej świetna rzecz, świetne połączenie na barbie. Jeżeli chodzi o ciąg dalszy, no to tutaj teoretycznie przez to, że teraz dodali sokietę do broni rzucanych, jeżeli ktoś chce, można się bawić w ten podwójny rzut właśnie. Też nie jest to zła sprawa, dodatkowo rozwijając sobie na początku właśnie samo podwójne uderzenie plus ten szał, macie od razu tutaj dwie synergie, więc naprawdę nie jest to najgorszy wybór. Choć i tak, i tak, mimo wszystko polecałbym po prostu ten okrzyk bitewny. No jest to okrzyk, który po prostu zadaje damage na danym jakby obszarze. Spoko opcja, z tym, że po prostu nie zaczynajcie tak typowo od tego, to jest też opcja taka bardziej już pod końcówkę koszmaru, pod piekło. Co możecie wtedy farmić? No chociażby sobie skoczyć można na pita, można sobie skoczyć na radę, na Travincal. Tutaj już wszystko pozostawiam Wam do wyboru, ale myślę, że te dwie lokacje jak najbardziej z tymi okrzykami będzie sobie można tutaj pofarmić. Lecimy dalej. Kogo my tu mamy następnego? Teraz weźmiemy sobie Amazonkę. Jeżeli chodzi o samo drzewko skilli, no to tutaj też mamy dwie opcje. Opcja numer 1, bawić się w takiego pseudo-summonera. Do tego można się bawić z łukiem, z oszczepami, tutaj jest dowolnie, jak tylko nie chcecie. Czy bym to jakoś polecał? No na samym początku, jeżeli chodzi o normal, o początek koszmaru, można się w to bawić. Jeżeli chodzi ogólnie o jakieś farmienie, no to jak najbardziej Lightning Strike po prostu, czy to z włócznią, czy to właśnie z oszczepem, choć lepiej chyba jednak z oszczepem. I wtedy możecie sobie śmiało farmić sanktuarium właśnie w drugim akcie, gdzie tak jak już mówiłem, da się wyfarmić naprawdę świetne itemy, świetne runy na początek, żeby się ubrać w zupełności, to wystarczy. Lecimy z kolejną postacią. Mamy tutaj Soskę.
No i na sosce też mamy dwa patenty na rozwijanie postaci. Patencik numer 1, no to oczywiście na samym początku iść sobie po prostu w tą wiązkę błyskawic. Jak najbardziej Wam to wystarczy, ewentualnie później dołożyć sobie do tego nowe też można, naprawdę dużo tutaj nie trzeba. Do tego teleporcik, no to to akurat wiadomo. Jeżeli chodzi o cold skille, no to jeżeli już tak jak właśnie byście byli koniec koszmaru, początek piekła, resecik. Do wyboru macie iść po prostu typowy, standardowy buildzik pod Blizzard, który nie jest ogólnie wcale taki najgorszy, ale zdecydowanie lepszy buildzik będzie tutaj pod Frozen Orba i tutaj już Wam to zdecydowanie bardziej polecam. Myślę, że będzie to ogólnie jeden z lepszych buildów do farmienia na czarodziejce, właśnie ten Frozen Orb. Także jeżeli będziecie już mieli koło tam powiedzmy 50 levela, to śmiało można sobie robić resecik właśnie pod tego orba. Ewentualnie możecie iść też w ogień, tutaj też jest bardzo fajna opcja. W skillach z ognia macie do wyboru przede wszystkim Meteor, ale to też, tak jak mówiłem, końcówka koszmaru, początek piekła. Świetny build do farmienia, ponieważ z Meteorem możecie farmić każdego końcowego akt bossa. Czy pójdziecie sobie na Duriela, czy pójdziecie sobie na Andariel, czy pójdziecie na Mefista. Wszystko tym Meteorem da się bardzo, bardzo łatwo i bardzo szybko zabić. Także jak najbardziej polecam też sobie iść Meteor, czy na przykład będziecie chcieli sobie pofarmić klucze i te klucze sprzedawać pod zarobek typowo. Też jest to świetna opcja, macie po prostu ogromny damage na jednym jakby ataku. Polecam to na bossy, na klucze, naprawdę super sprawa. No jeżeli byście się przerzucili na kulę, no to tutaj możecie iść na przykład na Sanktuarium Chaosu, możecie iść sobie na te Corrupted Zony, wydropić trochę shardów po prostu. Na początek, no to wiadomo, ten Charge Bolt, no to tutaj jak najbardziej też będzie spoko. Lecimy dalej. Kolejna postać to Druid. No i jeżeli chodzi o druida, no to tutaj sprawa wygląda następująco. Jeżeli chodzi o skille, nie bawimy się w ogóle w wilka, nie bawimy się w niedźwiedzia, chyba że ktoś naprawdę ma sentyment do tych buildów, to wtedy można jak najbardziej. Jeżeli chodzi o żywioły, na początek oczywiście szczelina, na początek ewentualnie do tego jeszcze jakiś Armagedon, choć skupiłbym się bardziej właśnie na szczelinie i na tej kuli ognia. Tutaj oczywiście tepek wiadomo. I jeżeli już przejdziecie sobie troszkę dalej, możecie sobie zrobić reset pod summony albo ewentualnie od samego początku zamiast w ogień iść już w summony. Kruki mają cholernie wysoki damage, mają świetną synergię i da się z nich wycisnąć naprawdę wiele. Jest to chyba w ogóle najlepszy skill, jaki istnieje na pierwszy level dla wszystkich postaci. Naprawdę, także te kruki polecam serdecznie.
Świetny starter, świetny później w endgame'ie, śmiało możecie grać takim summonerem od początku do końca. Jest on naprawdę na wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o ogień, no to tak bym wam polecał właśnie do końcówki koszmaru mniej więcej. Później bym się raczej zmienił faktycznie w tego summonera. Na początek summoner jest bardzo bezpieczny, cholernie wysokie obrażenia. Drugi Grizzly tutaj też wskakuje na tym 20 poziomie, więc jak najbardziej też tutaj jest świetna rzecz. W synergii jesteście wyładowani, no tutaj każdy praktycznie summon daje synergię do kolejnego. To też jest świetne. Do tego oczywiście macie też duszka, który praktycznie nie ginie, więc to też jest świetna rzecz. Creepery można sobie summonować wszystkie trzy naraz, więc jeżeli ktoś chce, to oczywiście można też, czemu nie. Duszek praktycznie jest nieśmiertelny, on ginie chyba tylko wtedy, jak wyginiecie. To jest też turbo wygodne, jeżeli chodzi o druida z Summonera. Lecimy z kolejną klasą. A i co można farmić z Summonerem? No to praktycznie wszystko. Jeżeli chodzi o build pod ogień, no to polecam wam chyba najbardziej ten grobowiec na początku drugiego aktu, który jest zaraz, jak wyjdziecie z miasta, na tej pierwszej mapce. Jak najbardziej spoko się tam farmi też. No i też praktycznie możecie tam wydropić wszystko, więc na pewno to będzie dobra lokacja do farmienia. Jeżeli chodzi o palka, no to tutaj na początek poleciłbym wam Holy Bolta. Wybór jak na początek dość nieoczywisty, ale ogólnie naprawdę świetny skill. Do tego oczywiście pięść niebios i możecie sobie śmiało śmigać od samego początku do samego końca takim buildem. Ewentualnie jeżeli chcecie zacząć troszkę inaczej, no to możecie władować sobie na początku na cały normal full w święty ogień, później sobie zrobić resecik i faktycznie sobie iść w ten święty pocisk. Ten święty pocisk na tych pierwszych levelach będzie delikatnie tam powiedzmy bezużyteczny, bo on faktycznie tego damage'a nie będzie miał zbyt, zbyt dużo. I lepiej mimo wszystko na początku wychodzi ten święty ogień, ale później tam mówię koło 30-40 resecik pod święty pocisk i na pewno będzie wam się przyjemnie farmiło. Co takim buildem farmić? No kurde, Paladyn to jest chyba po prostu stworzony do tego, żeby biegać po sanktuarium w czwartym akcie, więc jak najbardziej polecam czwarty akt, oczywiście Sanktuarium Chaosu. Do tego właśnie pięć niebios, święty pocisk i możecie sobie tam biegać ile tylko macie sił po prostu. Przechodzimy sobie od razu do kolejnej postaci. Bodajże jest to już ostatnia. Tak, mamy tutaj naszego nekromantę. Ogólnie na sam początek polecam dwie opcje. Testowałem na nekromancie wszystko, grałem go po prostu od początku do końca na wszystkie możliwe sposoby, jakie tylko się da. Jeżeli chodzi o sam początek, Poison Strike, świetny, po prostu świetny skill na początku. No tutaj widzicie, jaki jest damage, to już wiadomo, to jest 50 level tego skilla, dobre EQ i tak dalej, dlatego tutaj jest damage, jaki jest, ale już na samym początku ten skill naprawdę jest całkiem mocny. Nie warto się nawet na początku bawić w różdżki, mając ogólnie tego Poison Strike'a, tak szczerze.
Idąc dalej, druga opcja, jeżeli byście chcecie sobie zacząć, no to macie też Clay Golema. Świetny golem na sam początek, można go wyładować do maksa, do tego sobie dodać Golem Mastery i naprawdę macie konkretną, konkretną ekipę golemową, która naprawdę sobie nieźle radzi. Można też iść standardowego summona w szkielety, choć mimo wszystko powiem wam, że te golemy sobie chyba nawet lepiej radzą, jak tak testowałem na początku. Jeżeli chodzi o klątwy, no to tutaj wiadomo, gracie sami, to bierzecie po prostu zwiększenie obrażeń, gracie sobie z kimś, to możecie wziąć zwiększenie obrażeń, do tego lower resa później. Oczywiście Curse Mastery, żeby rzucić później też dwie klątwy. No, wybuch zwłok to chyba nawet nie trzeba mówić, jeżeli ktoś grał w Necro, to wie, że to jest podstawowy skill praktycznie do wszystkiego. Choć tutaj jest on dość mocno osłabiony, dalej jest naprawdę niezły. No też oczywiście wybuch od trucizny, który daje nam po prostu darmowe zwłoki, że tak powiem, bo możemy to rzucić dosłownie wszędzie i po prostu od razu pojawiają nam się zwłoki, nie potrzebujemy zwłok, żeby rzucić sam ten ala wybuch od trucizny właśnie. Jeżeli chodzi o farmienie, to tutaj sytuacja jest bardzo podobna do sytuacji z Druida, no bo tam też mamy summony, tu też mamy summony, możemy farmić wszystko, czy to będą Corrupted Zony, czy to będą właśnie jakieś bossy, czy pójdziemy sobie przykładowo na Travincal, gdzie też jak najbardziej polecam, bo Travincal jest taką miejscówką, gdzie ludzie się jakby trochę boją farmić, trochę jej nie lubią, bo jest powiedzmy dość niebezpieczne, ale jeżeli gracie na softcore, to jak najbardziej Travincal do farmienia będzie tutaj świetne. Na koniec jeszcze tak na szybko podsumowując, no to na początku, jeżeli chodzi o czarkę, wybieracie sobie błyskawicę, później idziecie w meteor. Jeżeli chodzi o barba, macie podwójne uderzenie, później okrzyk bojowy. Jeżeli chodzi o Amazonkę, możecie sobie iść od razu w Lightning Strike'a, tam powoli tymi umiejętnościami od błyskawic. Możecie sobie iść też w sumie w Boazonkę, na początku się trochę pobawić. Możecie też próbować iść pod summony, tutaj jest wolna ręka, byle później faktycznie pod tego Lightning Strike'a się przemienić. Assassinka, no to wiadomo, pułapki pod ogień, później pułapki pod błyskawice, tutaj to jest najlepsza droga na sam początek. Druid, Summoner, na początku trochę ognia, później Summoner lub po prostu cały czas Summoner. Paladyn, lecimy sobie w święty ogień, a później w święty pocisk. Jeżeli chodzi o Necro, to tutaj możecie sobie iść po prostu w golemy. Ewentualnie można, jeszcze Wam pokażę na szybko, iść sobie w ten build odnośnie Bone Speara. Bardzo tanie słowo runiczne na początek jest, które jest naprawdę bardzo mocne i ułatwi Wam to zdecydowanie farmienie. Sam Bone Spear też jest całkiem dobrym skillem, do tego jeżeli weźmiecie sobie przykładowo parę revive'ów, możecie bardzo, bardzo szybko zrobić sobie Diablo Klona, możecie sobie robić Ubery i tak dalej, praktycznie z zerowym EQ, więc ewentualnie też ten Bone Spear tutaj, jeżeli ktoś lubi ten skill, ja się ogólnie za nim średnio przepadam, jeżeli ktoś lubi, to jak najbardziej Sam Bone Spear na bossy będzie po prostu świetny, czy nawet do farmienia na początku właśnie tych aktowych bossów, później na przykład na Ubery. Nawet w drugim dniu, myślę, czy w pierwszym dniu, jeżeli by ktoś faktycznie dłużej posiedział, to tym Bone Spearem da się na pewno takie Uberki zrobić. A odnośnie najlepszych lokacji do farmienia na samym początku, no to Krowy Koszmar, jeżeli totalnie chcecie wydropić jakieś pierwsze talizmany, pierwsze kół, krowy na koszmarze jak najbardziej będą super. Następnie Sanktuarium w drugim akcie to już bardziej na piekle bym tutaj celował. Na piekle oczywiście też Czeluść, Travincal. To są lokacje, które po prostu są świetne. Jeżeli dajecie radę iść na przykład na Sanktuarium Chaosu, to jak najbardziej. Jeżeli dajecie radę iść właśnie na krowy na piekle, to też oczywiście polecam. Później jak już bijecie sobie level, no to raczej będziecie farmić mapki, ale jeżeli chodzi o te lokacje takie godne uwagi, no to myślę, że te 5 czy te 4 lokacje, które tutaj wymieniłem, najlepiej będą po prostu oddawać w danym czasie, w jakim tam będziecie farmić. W tym odcinku to już było na tyle. Pamiętajcie, że jeżeli jeszcze nie macie ekipy na start, a chcielibyście sobie z kimś pograć, serdecznie zapraszam na Discorda, link oczywiście znajdziecie w opisie. A z mojej strony to by było już na tyle, także na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.